Zamiana ułamków niewłaściwych na liczby mieszane. Mamy piętnaście ósmych. Ile razy w piętnastce mieści się ósemka? Jeden raz. Tą ósemkę przepisujemy i ile jeszcze zostanie? jeden razy osiem to osiem, piętnaście minus osiem to siedem, czyli mamy jedną całą i siedem ósmych. Teraz ile razy w szesnastce mieści się trójka? pięć razy. pięć razy trzy to piętnaście. I teraz szesnaście minus piętnaście to jeden. To następne. Ile razy w dwunastce mieści się piątka? Dwa razy. I teraz ile jeszcze zostanie? Dwa. A dlaczego? dwa razy pięć to dziesięć. dwanaście minus dziesięć to dwa. Teraz ile razy w dwudziestce mieści się siódemka? Dwa razy. dwa razy siedem to czternaście, to ile jeszcze zostanie? sześć, bo dwadzieścia minus czternaście to sześć. Teraz ile razy w czterdziestce mieści się dziewiątka? cztery razy. cztery razy dziewięć to trzydzieści sześć. czterdzieści minus trzydzieści sześć to cztery, więc mamy cztery całe i cztery dziewiąte.